Kiedy wiosną odwiedzałem goleniowskie stawy Okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego w Szczecinie, trwała tam wielka modernizacja. Teraz wszystko zmieniło swój wygląd. Stare jazy poszły w zapomnienie, powstał też nowy budynek gospodarczy. To właściwie koniec pracy, powiedział mi kierownik ośrodka hodowlano-zarybieniowego Marcin Klupś.
Praktycznie tak, zostały jeszcze drobne rzeczy do zrobienia, końcówka tej elewacji na budynku gospodarczym i będziemy zamykać na razie na ten rok pracę na ośrodku.
A jak lato? Były takie upały, mieliście poważne kłopoty z przyduchą.
No mieliśmy, był taki moment na przełomie lipca i sierpnia, te upały dały się nam we znaki. Na szczęście obyło się bez strat w rybach, ale sytuacja była dosyć ciężka.
Macie tutaj płytką wodę i to jest spory problem.
No to jest bardzo duży problem. Radzimy sobie z tym po prostu otwierając przepływy na stawach, ale przy tej suszy, jaka teraz była, po prostu wody nam brakowało.
No ale już chyba po wszystkim.
Już po wszystkim na szczęście. Noce przede wszystkim zrobiły się chłodniejsze.
No i kilka burz.
Trochę burz przeszło, no i zaczęło wiać przede wszystkim, trochę zmieszało tą wodę i sytuacja jest opanowana w tej chwili.
Ale nie we wszystkich stawach jest woda. Tutaj widzę, że te dwa pierwsze jakby odpoczywały.
To są stawy powstałe z jednego. Potrzebowaliśmy więcej mniejszych stawów na produkcję przede wszystkim reofilnych ryb, żeby po prostu nie mieszać sortymentów dużych ryb z małymi, gdyż to utrudnia nam potem odłów.
A w tych stawach, w których jest woda,
Mamy w nich karpia, lina, certę, klenia, jazia, bolenia, także jest trochę ryb w stawach.
kiedy zatem się zacznie jesień, bo jesień to już jest dla was praca, no w tej chwili taka bardziej jeszcze kanikuła.
Na razie w tej chwili to praca polega na karmieniu, koszeniu i podawaniu leków, to jest wszystko. A tak naprawdę odłowy zaczynamy pod koniec września.
No ale gdybyśmy teraz pojechali na wylęgarnię, to właściwie słoje puste, aparaty Weissa puste.
No, wylęgarnia już zrobiła, co miała zrobić, zapewniła obsadę tutaj całą na stawy, plus wszystkie zarybienia, które żeśmy robili. Nie myślę, że październik już zaczniemy wozić.
Pierwsze ryby dotarła?
Tak, dokładnie. Zaczniemy od troci, od łososia, a potem już poleci.